Było zadanie z rozwiązaniem równania wymiernego, czyli takim, gdzie mamy nawiasy w liczniku, nawiasy w mianowniku i jest to bardzo częste zadanie na różnego rodzaju maturach. Wykonuje się je w dwóch krokach. Pierwszym krokiem, jaki trzeba wykonać, to trzeba wziąć sobie ten mianownik, czyli x minus jeden razy x plus jeden do kwadratu i napisać, że to nie może być równe zero, ponieważ mianownik nie może być zerem, bo przez zero się nie dzieli. Ponieważ tu mamy mnożenie, to robimy sobie, że albo pierwszy nawias, czyli x minus jeden nie może być zerem, dodajemy sobie jedynkę, czyli x nie może być jedynką. Zobaczmy, odpadają odpowiedzi C i D oraz drugi nawias, x plus jeden do kwadratu również nie może być zerem. Pierwiastkujemy, żeby pozbyć się kwadratu. X plus jeden nie może być zerem, odejmujemy jedynkę, czyli x nie może być minus jedynką, czyli zobaczmy, odpowiedź B teraz odpada. Czyli już wiemy, że to jest poprawna odpowiedź A, że nie ma rozwiązań. Ale to jest po odpowiedziach. Gdybyśmy jednak mieli rozwiązać to równanie, to mamy równanie i pierwszą rzeczą, jaką robimy, mnożymy sobie to przez mianownik. Oczywiście pierwszą rzeczą po określeniu dziedziny. Ponieważ ten mianownik po prostu znika i dostaniemy x plus jeden razy x minus jeden do kwadratu równa się zero. I robimy dokładnie tak samo jak tu, czyli to sobie odgrodzimy, albo ten pierwszy nawias, czyli x plus jeden równa się zero, odejmiemy sobie jedynkę, czyli x równa się minus jeden, ale właśnie minus jeden nie mogło być, dlatego to odrzucamy, lub ten drugi nawias, czyli x minus jeden do kwadratu równa się zero, pierwiastkujemy, żeby się pozbyć kwadratu, x minus jeden równa się zero i teraz dodajemy jedynkę, czyli x równa się jeden. Ale to znowu odrzucamy, bo x nie może być jedynką i dlatego a jest poprawną odpowiedzią. A gdybyśmy zapomnieli o tej dziedzinie, no to zaznaczylibyśmy, że minus jeden i jeden są rozwiązaniami, a to byłby błąd. Więc warto o tym pamiętać. Dodatkowo przypominam, że dla wszystkich osób, którym nie udało zdać się matury z matematyki w maju, przygotowałem kurs Matura Poprawkowa Zdaj. Dzięki temu kursowi nauczysz się wszystkiego, co jest potrzebne, żeby zdać, poznać najłatwiejsze sposoby rozwiązywania zadań, w łatwy sposób przyswoisz cały potrzebny materiał. Idealnym przykładem zadania, gdzie właśnie trzeba pamiętać o tej dziedzinie, rozwiązując takie równanie wymierne, jest zadanie z czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli z tego roku. Ponieważ zobaczmy sobie, mamy tutaj x kwadrat minus cztery. No to piszemy sobie, że x kwadrat minus cztery nie może być zerem. Dodajemy sobie czwórkę, czyli x kwadrat nie może być czwórką. Pierwiastkujemy i piszemy, że x nie może być dwójką oraz x nie może być minus dwójką. No bo minus dwa do kwadratu również daje cztery. Tu są dwie odpowiedzi. Ok, no i to sobie gdzieś tu zostawmy, niech sobie tu leży. A teraz spróbujmy rozwiązać to równanie. Co robimy? Standardowo mnożymy przez mianownik, czyli x kwadrat minus cztery, dzięki czemu ten mianownik nam znika i otrzymujemy X kwadrat minus trzy x razy x plus dwa równa się zero. No i teraz mamy mnożenie, czyli albo pierwszy nawias przyrównujemy do zera, x kwadrat minus trzy x równa się zero oraz drugi nawias również przyrównujemy do zera. Zobaczcie, jeżeli tu odejmiemy sobie dwójkę, to wychodzi, że x równa się dwa na minusie, ale x nie może być minus dwa. I właśnie tą odpowiedź trzeba odrzucić, a tak byśmy jej nie odrzucili. No dobrze, więc zostaje nam tylko to równanie. Tutaj nie ma c, w sensie c jest równe zero, bo a jest równe jeden, b jest równe minus trzy, a c jest równe zero jako równanie kwadratowe. Można tu że wyliczyć deltę x jeden, x dwa, ale łatwiej x wyciągnąć przed nawias. Mamy x minus trzy równa się zero, ponieważ x razy x to jest x kwadrat, a x razy minus trzy to są minus trzy x. I znowu mam mnożenie, czyli albo x musi być zerem, albo x minus trzy musi być zerem. No i jak dodamy trójeczkę, no to x jest równy trzy. Tu mamy jedno rozwiązanie, tu mamy drugie rozwiązanie i odpowiedź B jest poprawna. Natomiast tu zobaczmy, gdybyśmy nie mieli tej dziedziny wyznaczonej, to byśmy również zaznaczyli odpowiedź, że x równa się minus dwa również jest takim rozwiązaniem. W maturze poprawkowej było do rozwiązania takie równanie wymierne. To jest bardzo proste równanie wymierne, zaraz pokażę dlaczego. Ale zanim to zrobimy, to to co powiedziałem, zawsze jeżeli mamy x w mianowniku, to musimy napisać, że x plus dwa nie może być zerem, odejmujemy dwójkę, a więc x nie może być minus dwójką, tak? No bo w tym momencie to by było zero. I teraz spytasz się mnie, co tu można w ogóle zrobić? Albo mnożymy sobie to śmiało przez x plus dwa, albo pamiętajmy, że tu jest jedynka, a przy równaniach śmiało możemy sobie wymnożyć na krzyż, czyli tu będzie x plus dwa razy x minus jeden równa się cztery razy jeden to jest cztery. I otrzymujemy równanie kwadratowe. Uwaga, tutaj nie bierzemy, że ten nawias jest zerem lub ten nawias jest zerem, bo tu nie ma zera, tylko jest czwórka, tak? Jakby tu było zero, to byśmy tak zrobili. Po prostu wymnażamy sobie te nawiasy, czyli x razy x to jest x kwadrat, x razy minus jeden to jest minus x, dwa razy x to są dwa x, a dwa razy minus jeden to jest minus dwa. Natomiast tą czwórkę od razu przeniosę sobie na stronę lewą. Redukcja wyrazów podobnych. X kwadrat minus x plus dwa x to jest po prostu x, a minus dwa minus cztery to jest minus sześć i to jest równe zero. Po prostu teraz liczymy deltę. A równa się jeden, b równa się jeden, c równa się minus sześć.
No. O. Delta, może kolorek zmienimy, a na różowy. B kwadrat minus cztery razy a razy c. Czyli delta równa się b jest jedynką, czyli mamy jeden do kwadratu minus cztery razy a jest jedynką, a c jest minus szóstką. Czyli ta delta równa się jeden do kwadratu to jest jeden, minus minusem daje plus, cztery razy jeden razy sześć jest dwadzieścia cztery, czyli wychodzi dwadzieścia pięć, a pierwiastek z takiej delty to jest pięć. Liczymy sobie x jeden, przypominam wzór, minus b minus pierwiastek z delty przez dwa razy a, czyli minus jeden minus pierwiastek z delty pięć, a dwa razy a to jest dwa, minus sześć drugich to jest minus trzy oraz x dwa to jest minus b plus pierwiastek z delty to jest dwa razy a, czyli minus jeden plus pięć przez dwa, cztery drugie, a więc dwa. I to są nasze poprawne odpowiedzi. Mam nadzieję, że te równania wymierne nie będą dla Ciebie stanowić jakiegokolwiek problemu. Pamiętaj, pod spodem pod tym filmem jest link do mojego kursu Matura Poprawkowa Zdaj. Zajrzyj tam i zobacz, czy kurs Ci się spodoba. A póki co, trzymaj się i do zobaczenia podczas wspólnej nauki. Cześć!